Cześć! Ten filmik jest poświęcony BPT Teamowi. Ich typy sprawdzam praktycznie od początku lutego, czyli można powiedzieć, że od początku ich działania, bo styczeń był dla nich miesiącem testowym. Jak pewnie większość z Was już wie, nie jest to zwykła grupa z typami jak inne na Facebooku. Nazwałbym to serwisem, bo oprócz wyselekcjonowanych polskich typerów, których znacie pewnie z grupy takiej jak Bukmacherka Team czy grupy IBC, jest to też właśnie serwis składkowy na typerów zagranicznych. Są też oczywiście typy live od jednego typera. Wszystkie te i inne informacje znajdziecie na stronie serwisu, który rzuciłem standardowo do opisu na dole. Zacznijmy od typerów premeczy, potem live i skoczymy do zagranicznych. Zobaczymy, jak ze skutecznością w BPT Team. Pierwszy film to okres sprawdzania od 3 do 9 lutego. Patryk, czyli głowa BPT, przez ten okres dał 4 typy, wszystkie 4 z piłki nożnej, Malezję na plus, clean sheet i both team score w minusie i Monaco z rozliczeniem na plus. Warto tutaj dodać, że pakiet obowiązuje na wszystkich typerów, ale mnóstwo z Was pyta mnie, jak grają poszczególni typerzy, dlatego tak to rozbijamy. Sporo pracy, ale każdy będzie widział, jak to wygląda od środka. Zatem Patryk daje nam 4 typy z 50% skutecznością. Jeśli jesteśmy już przy Patryku, to nie można przejść obojętnie obok jego analiz. Nieczęsto zdarza się, żeby w ogóle były jakieś analizy, a już tak obszernych to nie widziałem chyba nigdzie, a trochę tych grup zwiedziłem. Widać tutaj naprawdę masę pracy włożoną w wyszukiwanie typów i jeszcze raz tyle wiedzy. Podoba mi się to i na pewno warto bardziej się temu przyjrzeć. Wszystko podawane na Telegramie, więc jest elegancki porządek. Typer numer 2, szanowny pan Chińczyk. No i od Chinola przez 7 dni dostajemy 5 typów, również wszystko z piłki nożnej, tutaj ze skutecznością 4 na 5, więc no trzeba sobie powiedzieć, że solidnie. Jak widzicie, nie ma tutaj kilku czy kilkunastu typów dziennie, więc jak ktoś się nastawia na ilość, a nie na jakość u polskich typerów, no to raczej nie tutaj. Pędzimy do dziadka. Uraczył on nas w ciągu 7 dni trzema typami, Ako i Exeter rozliczamy na plus, a z Waregem mamy zwrocik. Gdyby tak podliczyć wszystkie typy grane po 100 zł z tego tygodnia, co patrząc na ilość typów jest jak najbardziej do zrealizowania, jesteśmy 439 zł do przodu. No całkiem fajnie. Jeśli chodzi o typy live, to ci, którzy oglądają moje filmy, wiedzą, że nie bardzo mnie to fascynuje, ale na Mario też zwróciłem uwagę. Pierwsze 7 dni w grupie BPT na live prezentuje się tak. Jak widzicie, Mario zarobił przez ten tydzień 35,7 jednostki, czyli od siebie dorzuca 357 zł profitu, grając 11 typów. W sumie nawet nie ma trudności ze złapaniem jego propozycji, bo 15 minut przed betem mamy informację o tym na Telegramie. Typów od zagranicznych typerów też nie ma sensu badać jeden po drugim, bo każdy z Was tak naprawdę może to sprawdzić. Ja osobiście głównie skupiłem się na polskich typerach, dlatego będziecie co tydzień dostawali szczegółowe zestawienie polskich typerów, ale też obserwacyjnie typy zagraniczniaków mi nie uciekły, więc co tydzień dostaniecie też podsumowanie właśnie live i typerów zagranicznych. Łapcie! Zagraniczni typerzy przez 7 pierwszych dni zaoferowali nam 30 typów z rezultatem aż 75,7 jednostki na plus, co jest już naprawdę, no powiedzmy sobie, wybitnym wynikiem w skali tygodnia. Do stanu konta Best Polish Tipsters dorzucają od siebie 757 zł. Reasumując moje spostrzeżenia po pierwszym tygodniu, serwis wygląda naprawdę bardzo obiecująco. Profit w skali tygodnia jest jednym z lepszych, patrząc na wszystkie grupy, w których byłem, no bo szybko licząc, polscy typerzy zarobili 439 zł, Mario z Life'a 357 zł, no i zagraniczni 757 zł, co daje grube 1553 zł na czysto przy płaskiej stawce 100 zł, grając wszystkie te typy. Typów, nie licząc zagranicznych, jest mało, ale wydaje mi się, że wszystko jest przemyślane i dawane z głową. Przynajmniej tak to na razie wygląda. Jest też oczywiście oddzielny kanał na Telegramie do dyskusji, gdzie każdy z członków może pisać co chce, swoje pytania, spostrzeżenia, dosłownie wszystko. No dobra, zobaczymy, jak będzie na kolejnych raportach. Z ciekawostek można jeszcze powiedzieć, że Patryk prowadzi nabór do darmowych kanałów dla utalentowanych polskich typerów i darmowe kanały mają na celu promocję właśnie szerzej nieznanych typerów oraz wyselekcjonowanie tych najlepszych, najzdolniejszych, którzy może w przyszłości dołączą do BPT. Darmowe kanały, na które warto zerknąć, macie na grupie Patryka, którą oczywiście wrzuciłem do opisu na dole filmu. W opisie też jest moja grupa dyskusyjna, do której właśnie teraz Cię zapraszam, ziomeczku. No i standardowo mój fanpage. Wiesz, mordeczko, łapki w górę i suby są mega mile widziane, bo wtedy widzę, że filmy mają odbiorców i naprawdę chce się robić ich więcej i więcej. Naprawdę będę wdzięczny. Do BPT wracamy za tydzień, zobaczymy, czy będą trzymać formę, a z pytaniami czy sugestiami wal do mnie śmiało na fanpage. Z poniedziałkowym fartem, mordo!